Ale no o P L S chyba miał tysiąc puszek X D D. Dobra, troszkę muszę się pokampić, bo kampienie to prawdziwa kurwa taktyka, a nie.
Zjawiskowa jest naprawdę urodziwa, jak modelka z Instagrama, spędziłbyś z nią resztę.
Dedasz koleżanko X D D D D D D D D. Obibi może teamować się będzie chciała, pamiętajcie, teamowanie to strategia.
Hejka.
Siema.
Jednak spierdalaj, nie chcecie. A, a, a.
Swoich błędów już nie naprawisz w piekle.
Ty swoich również X D.
Dojebałaś mi jak mój brat w kłótni o maskotkę.
Legia ale mistrz Polski.
Zamknij japę.
Niestety nie. Eluwina jesieniary, jak tam wasze alternatywy?
Możesz nam najwyżej possać.
Wewe, nie przeszkadzaj nam, załatwiamy ważne sprawy polityczne.
Gdzie drugi się bije, ten trzeci korzysta.
Znowu ten Daryl i jeszcze ta pszczoła. Kurwa, co na mnie idzie ta pszczoła?
Nie jestem pszczołą, tylko biedronką, ty pieprzony idioto.
Aha, podasz snapa. I tym sposobem wygrałem i tym sposobem wygrałem gierkę na szowdownie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie lajka w górę, pa.